Cześć, siemka, witam w kolejnym odcinku Fantasy Premier League. No i dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie Game Weeku 37 i ostatnie przygotowanie w tym sezonie na Game Week 38. To też praktycznie przedostatni odcinek, znaczy myślę, że to jest trzeci ostatni odcinek Fantasy Premier League, no bo będzie teraz. Potem będzie podsumowanie 38 kolejki i prawdopodobnie zrobię sobie osobny odcinek podsumowujący cały sezon. Natomiast już teraz chciałbym przez te trzy odcinki wspominać, że kanał normalnie powinien działać w następnym sezonie. Są pewne plany do zmiany, czy to naszej ligi, nowe zasady, może nie nowe zasady, ale uzupełnienie, bo ten pierwszy sezon trochę mnie nauczył. Już myślałem, że jakieś tam zasady ustaliłem, natomiast dużo pojawiało się znaków zapytania. Teraz sobie na spokojnie, tak powiem, przeanalizowałem i mniej więcej wiem, jak zablokować te znaki zapytania. Chciałem rozwijać kanał bardziej o fantasy, ale o tym powiem już w następnym odcinku podsumowującym tak naprawdę ostatni Game Week. No bo wiem, że ostatni Game Week podsumowujący, a podsumowujący cały sezon już będzie mniej oglądalny. Plus do tego pewnie nagram osobny odcinek wprowadzający do zmian na kanale, bo chciałem, żeby ten kanał się trochę bardziej rozwinął i trochę wyglądał inaczej. W sensie Fantasy Premier League nadal będzie główną rzeczą, natomiast chciałem rozwinąć bardziej słowo fantasy w tym kanale. Nie przedłużając, przejdźmy sobie do podsumowanka. 55 punktów zdobyłem na 39 średniej, co daje 1,5 miliona. Nieźle, nie jest dobrze. Zielona strzałka 765 tysięcy. No i co by tu dużo powiedzieć, nie wiem, jaka jest szansa na pół miliona, pewnie niewielka. Natomiast to jest chyba już moja górna granica. Jakimś cudem pół miliona, tak realnie 650 tysięcy by było super po prostu. Tak już cel w tym sezonie, bo na więcej już raczej liczyć nie mogę. Co do moich zawodników, kto dał 55 punktów. Pierwszy transfer, czyli sprzedaż Areoli. West Ham jaki miał wynik? Przegrał. I kupno Pickforda opłacił się idealnie, bo Pickford daje czyste konto, daje 6 punktów. Pope nie dał, Areola nie dał, więc transfer jak najbardziej udany. Mimo że na następnej kolejce mi nie jest potrzebny, tak tutaj spłacił się w 100%. Co do obrony, zacznijmy sobie od tych najgorszych. No jak wpuściłem Munoza, Munoz, który wali asysty praktycznie co mecz. Crystal Palace strzela 4 gole, a Munoz jako jedyny co daje a jeden punkt, bo jeszcze stracił punkt za wpuszczenie dwóch goli. No Wiedziałem, że tak będzie. To już nie mam co dużo mówić. Gvardiol tracący czyste konto praktycznie w 90 minucie. Szkoda. Nie miałem nikogo z Bournemouth. Miałem jako obrońcę z City, więc tutaj szkoda. Tym bardziej, że Gvardiol zdobył więcej punktów na przykład niż taki Ederson, bo Ederson miał żółtą kartkę, więc tym bardziej. Niestety tylko 2 punkty, a były bardzo, bardzo blisko przynajmniej tych 6 punktów. Ogólnie nie liczyłem na czyste konto, ale jak był około 90, to już na to liczyłem. Tym bardziej, że mecz był trochę zakończony. Nico Williams, mimo braku asysty, mimo braku czystego konta, bonusowe punkty 2, więc Nico Williams tutaj się fajnie spłacał, że mimo czasami braku asysty tak dalej, to był taki zawodnik, że liczby potrafił robić i właśnie pojawiał się taki mecz jak ten, że to nic nie zrobił, natomiast bonusowe punkty 2 leciały. Dzięki temu jest 4. Normalnie pewnie by zagrał jak Gvardiol, czyli na 2, a tutaj pojawił się 4, więc te dwa bonusowe punkty to taki fajny gratisik dla mnie. Co do pomocy, Salah z kolejnym blankiem. Salah od pewnego mistrzostwa blank, blank, blank i to ostry, no powiem tak, dużo szans już nie ma, żeby się zrehabilitować. Tak naprawdę w tych 4 kolejkach, co zrobił blankiem, musiał tu się zrehabilitować, nie wiem, na poziomie 25 punktów chyba. Bo inaczej to niestety. Kevin De Bruyne, który ma XG 0,91, a Kevin De Bruyne, który mega zepsuł sytuację. No, dla mnie podwójnie szkoda. Jako fan City mega szkoda, że w takim meczu nie trafił tego gola. Kto widział, to wie, jak co to było za pudło, co za to było za poprzeczka. Dla mnie mega szkoda. No i odkładając, że tak powiem, sympatie piłkarskie i patrząc tylko na fantasy, to tym bardziej mega szkoda, no bo miała być jakaś taka moja różnica. Niestety tutaj nie dał nic, a było bardzo, bardzo blisko, żeby cokolwiek dał. Tym bardziej, że nie wiem, czy zagra w następnym meczu. Znaczy, obstawiam, że nie. Ale o tym przejdziemy do transferów. Mbeumo, gol. Ok, 5 punktów gol. Nie mam co narzekać, nie mam co super chwalić. Jest po prostu wynik jak najbardziej ok. Rodgers jako kapitan. Tylko z asystą. Mecz się wydawał, że Aston Villa tutaj spokojnie mogła z 4 bramki uderzyć, nawet 5 może pewnie. Natomiast tylko 2. A mimo wszystko cieszę się z tego czystego konta, bo to jest dodatkowy punkt u mnie, dodatkowe 2 punkty. I na szczęście kapitan nie wyszedł całkowicie blankowo, tylko dał te 6, czy raz 2, 12 punktów. Źle nie jest, natomiast zrobił coś, cokolwiek. Więc tutaj mały plusik u Rodgersa. Ale potencjał był o wiele, wiele wyżej. Co do ataku, jedynie kto zepsuł to Wood.
To nie trudnym kalendarzem tutaj, teraz ma o wiele trudniejszy. To jest fajnie, że u siebie. Forest ciągle coś grają, więc tutaj liczę, że po prostu ten Wood jeszcze coś dorzuci. Cokolwiek. Marmoush 8 punktów. Bardzo ładny gol. No tutaj jest XG 0,12, ale podejrzewam, że to nie jest jeden jego strzał, no ten jego strzał to nie wiem, jaki miał XG, ale na pewno malutkie. No bardzo ładny strzał otwierający. Zdobył tylko dwa bonusowe. Ciekawe, kto zdobył 3 w takim razie. Bernardo Silva? Niech będzie. Natomiast 8 punktów od Marmousha jestem całkowicie zadowolony. Nie wiedziałem, czy zagra, a jak zagra, to ile zagra. Więc te 8 punktów biorę w ciemno tak naprawdę. No i Wissa dający 10 punktów. Wiadomo, jak go wcześniej dam na kapitan, dał 1. Teraz daje 10. Daje gola, asystę. Mimo wszystko cieszę się, on nie ma tak aż dużego posiadania. To nie jest różnica. Natomiast to nie jest żaden must have i tak dalej. W porównaniu do Mbeumo, no to jest mega różnica w posiadaniu. Mimo że Mbeumo ma 46%, a Wissa 23%. No dwukrotna różnica, tak. Nie wiem, czy w tej kolejce, czy poprzedniej poziom wybierania kapitanów jest spory. Nie wiem, czy w kolejce Ipswich Mbeumo nie miał posiadania około 100-102%, a Wissa to nie wiem, 40 miał. Liczę oczywiście z kapitanem, więc no, w pewnym momencie dramatycznie ta różnica była. Mimo wszystko Wissa mój najlepszy gracz. Transfer, tak, chyba transfer się opłacił, mimo wszystko. Nie pamiętam go, kiedy kupiłem w 36. Gdzie tu mamy Wissę? Na 35, no to fajnie, no bo wcześniej dał jeden blank i potem dał, mimo że był na kapitanie, kiedy miał blank. Natomiast jeśli był trzy kolejki, on dwa razy daje punkty. Jestem całkowicie zadowolony. Co do ławki o Popie już mówiłem. Saliba, punkcik. Ponad te punkcik tu nie wiem co. <laughs> Natomiast Eze troll. Kolejny gol. Eze nie wyszedł, mówię super. Nie będzie już mnie wkurzał na tej ławce. Eze wchodzi na 9 minut, daje gola, no. Nie mam siły do tego zawodnika. Znaczy, może do siebie bardziej w połączeniu do tego zawodnika niż stricte do Eze. No nie moje połączenie. To na pewno. Przejdźmy sobie teraz do przygotowania do Game Weeku. Na game ostatni, tak, no na ostatnią kolejkę. Teraz najpierw sobie przeanalizowałem, kogo mam, kto fajnie, żeby zagrał, kto nie. Mam jeden free transfer. Oczywiście teraz nie muszę się przejmować takim Salibą. Bo mogę sobie wpuścić go na ławce i może mnie to nie interesować. Każdym innym tak samo. Już mnie nie interesuje tak naprawdę ławka. Może ten jeden slot, dwa maksymalnie, że na przykład jakby ktoś całkowicie nie zagrał, żeby ktoś wszedł. Ale myślę, że ten jeden slot tak naprawdę starczy. No i teraz tak, Nick Pope ma fajny mecz. Wychodzę Pope'em, no Pickford gra przeciwko, no nie. Jeśli chodzi o obronę, City ciągle gra o Ligę Mistrzów, nie jest w 100% pewny, więc myślę, że Gvardiol zagra. Nico Williams może nie ma dobrego fiksu, bo wiadomo lepszy. Natomiast Nico Williams pokazuje się naprawdę dobrze i Forest gra o wszystko tak naprawdę. To na to nie wiem, czy zagra, tutaj znak zapytania, natomiast fix jest różny. No, Crystal Palace ma naprawdę świetną dyspozycję, natomiast to jest ostatnia kolejka, więc wszystko zależy od składów. Jeśli skład wyjdzie rezerwowy, Konate ma dobrą kolejkę, jak skład podstawowy, no to ciężką. Pomoc KDB, tutaj możemy się zatrzymać na chwilę dłużej. Mały problem, bo myślę, że po takim pożegnaniu no KDB już nie dostanie minut w ostatniej kolejce. Chyba dziwne by było, jakby zagrał. Natomiast dla mnie fajnie by, jako, znaczy tak, pod fantasy, super. Nie musiałbym się bać transferem. Tak realnie wątpię, że już dostanie jakieś minuty. Tak to widzę. Więc u KDB chciałbym nim zagrać, ale będzie raczej o to ciężko. No, Rogers przeciwko United, no United już blamaż sezonu, no okropny. Ciężko tu powiedzieć cokolwiek pozytywnego o United w tym sezonie. Aston Villa jeszcze coś gra. Rogers ma fix, nie najgorszy. Mbeumo, tutaj dołożę od razu Wisę, bo grają we dwójkę. Dobry fix. W teorii chyba oni mają jeszcze szansę, zaraz sobie sprawdzę. Tak jest na to ósme miejsce. Nie pamiętam, czy to ósme miejsce może już dać. A, to czy może, ale to muszą być te przetasowania między Chelsea tam i tak dalej, więc dopóki jest szansa, pewnie walczyć będą, więc takie Mbeumo Wissa raczej wyjdą. Salah myślę, że wyjdzie, bo to taki na dobicie, nie wiem, na szansa na do tego buta, czy inne takie zabawy, więc myślę, że sobie wyjdzie. Z nadzieją na strzelenie gola, tym bardziej to jest mecz u siebie. Chris Wood, podobnie jak Nico Williams, jeszcze coś grają, mecz u siebie. Fajny fix. No i Marmoush. Ogólnie fix fajny. Mam nadzieję, że po prostu wyjdzie. Jeśli KDB ma nie wyjść, no to szansa, że taki Marmoush zagra jest większa po prostu. Tym bardziej, że City, tak jak mówię, o coś jeszcze gra. No i Saliba, jak widać tutaj na ławce, no bo świeci na czerwono. Szkoda, bo fix fajny. Jeśli chodzi o resztę ławki, Munoz i Eze nie mają najlepszego kalendarza, więc raczej nie chciałem nimi grać. No i teraz tak, nie pokażę wam do końca transferu, bo mamy ten przywilej, może nie, że takie mecze zaczynają się o 17:00, więc pewnie będę śledził przecieki co do składów i wtedy ocenię, kogo kupić, kogo nie, no bo może się dużo pojawić. W teorii myślę, że taki KDB nie zagra, no ale jeżeli nie zagra, to pewnie sobie kupię kogoś za niego, tym bardziej, że w banku nie jest dużo. Wisy, Wooda czy Marmousha raczej bym nie chciał sprzedawać, jeżeli grają. Eze mógłbym, ale jeśli KDB nie zagra, no to wolę takiego KDB, który daje mi możliwość transferów za prawie 10 milionów. Większa swoboda wymiany zawodników.
To po pierwsze. Po drugie, nawet nie patrzę na tych obrońców, no bo jak ktoś mnie zna, w sensie ogląda dłużej, to wie, że przede wszystkim pomocnik atakujący, czyli ta ofensywa, a potem dopiero obrona, więc skupię się tu, mimo nie najlepszego kalendarza w obronie, wolę skupić się tutaj na ofensywie. Tym bardziej, że nie wiem, od ostatnich 5-6 lat ostatnie kolejki przynoszą więcej goli od średnia sezonu, więc no, trzeba inwestować w ofensywę, a nie defensywę. Dlatego wstępnie, jeżeli mój plan zakładający, że KDB nie zagra, no to go sprzedam po prostu, kupię kogoś za niego. Ławka zostanie jaka zostanie. No i jakie to są plany? No Bournemouth ma fajny fix. A jeżeli Kluivert zagra, nie wykluczam. No City raczej nie. Ten mecz Ipswich omijam. Liverpool omijam. Aston Villa mam Rogersa, więc raczej takiego Rashforda, znaczy Rashforda nie, bo ma kontuzję. Ale Asensio raczej odpada. Newcastle u siebie. Jak zobaczę jakiegoś Barnesa czy Gordona na ostatni fix, why not? Forest raczej Gibbsa White'a bym nie ryzykował, czy Elangi. Arsenal bardzo fajny fix. Musimy zobaczyć, jak będzie grał normalnie Odegaard, Saka i tak dalej, to why not? Spurs, Brighton raczej nie, no i Wilki Brentford mam. Więc taka top 3 to jest Bournemouth, to jest Newcastle i to jest Arsenal. Z tych mniej więcej składów bym chciał kogoś kupić. Jak pomocników, no to już, tak jak mówię, mogę wymienić nazwiska. Kluivert, Barnes, Gordon, Saka, Odegaard, mniej więcej w takiej kolejności. Martinelli może jeśli zagra, zaryzykować sobie, why not. Tak u mnie to wygląda na dzisiaj. Oczywiście składy mogą wszystko zepsuć, wtedy się będę bawił, ale jak zobaczę, że jakiś mega rezerwowy wchodzi w ostatniej kolejce, też nie będę się bał go kliknąć, choćby miał grać 60 minut. Taka magia ostatniej kolejki. Najgorsze pytanie, kto na C? Kto na C? Bo na C nie mam takiego oczywistego wyboru. Tak myślę. Gramy sobie w prywatnych ligach i tam wybór C u mnie jest bardzo ważny, ale nie widzę nikogo fajnego, powiem wam. No KDB odpada. Rogers na wyjeździe pewnie odpada przez to Mbeumo. Nie wiem, czy ryzyko. No Salah w tym momencie raczej nie. No Marmoush nie jestem pewny minut. Może dostanę info, że no Marmoush gra, to wtedy chyba tak na razie. Mbeumo pewniak, Marmoush na V. No może sobie kupię właśnie takiego, nie wiem, Kluiverta i z nimi zaryzykuję. Na dziś większy pewniak, czyli Mbeumo i Marmoush z uwagą, to jest może z gwiazdką, że mogę ich zmienić miejscami, jeżeli dostanę info, że Marmoush 100% gra, to wtedy się będę zastanawiał. No i tak to będzie u mnie wyglądać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że przynajmniej będzie zielona strzałka. Przejdźmy sobie teraz jeszcze do naszej ligi. Podsumowanko już na przedostatniej kolejce. Tutaj już tak możemy troszeczkę szybsze podsumowanko, no bo większość z nas już mniej więcej swoje miejsce zna. Tak, ja zajmuję 19. Wiem, że mogę spaść praktycznie na 20. Awansować tak realnie na 18. Na 17 to przy naprawdę dobrych wiatrach. No i więcej już nie. No i mam Muminki, Maciek. Tutaj Maciek może... Maciek to w sumie... Kurde. Spokojnie na 21 miejsce może awansować. To niezły może być boost. A nie, no to przepraszam. Poniosło mnie 40 punktów. Nie, no dobrze mówię, na 21 miejsce, więc może być fajny awans. No ale tutaj też strachu dołu. Natomiast jak ten Game Week? Minus 4, 65 punktów. Jak widzimy, bardzo ładny wynik. Na C Watkins. Mój Rogers dał więcej, oh yeah. <laughs> Tak naprawdę bez różnicy między nami. Natomiast przynajmniej nic nie zrobił. Na transfery. Mykołenko, Watkins. A, bo Izak kontuzja, no to. A Mykołenko też 8 punktów. Bardzo fajny transfer mimo minusowych punktów. Bombar Mariuszek 15 miejsce. Szansa tak realnie to do 12 na awans. Tutaj mamy spadek. No tak realnie to 16 max, no 17 ciężko będzie spaść, więc tutaj praktycznie tylko awans. 57 punktów. Prawie milion. Fajny wynik. Jeden transfer. Marmoush out. Vardy in. No, transfer, który nie daje nic. Natomiast minus jest taki moim zdaniem tego transferu, że Vardy w ostatniej kolejce nie gra, Marmoush ma spore szanse, więc prawdopodobnie na delikatny minus ten transfer może wyjść. Na C Watkins, więc bez zaskoczeń. Tym bardziej jak wszyscy widzieliśmy skład Spurs, to każdy, kto tam na C kogoś zostawili, mógł się cieszyć. Adam do Kuchebi. No tak realnie 12 miejsce, no 13 będzie mega ciężko. Spadek. No tak realnie. Wydaje mi się, że max to jest 16 miejsce, ale 16 to już ciężko, bardziej te 15 max do spadku. Odpalony bench boost 68 punktów. To zobaczymy transfery. Isaac Hill. No transfery Watkins, Mykołenko bardzo fajne. Na C Watkins. Mykołenko ładnie wszedł. Bench boost. O, widzę, że bench boost niestety nie wszedł. Natomiast zawsze to jest dodatkowe 5, 6, 7 punktów. Lepiej 7 punktów niż go w ogóle nie odpalić, więc wiadomo, szkoda, że To jest tylko 7 punktów, natomiast przy końcu sezonu to pewnie nawet te 7 punktów się liczy. Manchester 23, znaczy Jacek. O, Jacek też 11 miejsce, no już na 10 nie ma szans. Nie wiem, o, znaczy w teorii da się, ale chyba nie wierzę na odrobienie aż tylu punktów. Ale może. W sumie nie wiem, jak tutaj u was z boostami, jak boost jest, to tym bardziej why not. A szansa, kurde, z nas wszystkich na razie Jacek masz najmniejsze szanse na awans i najmniejsze szanse na spadek. Tak 11 to prawie pewne u ciebie miejsce. 54 punkty, 1 600 000. Palmer na C. No tutaj Palmer nieudany niestety. A to z United. Transfery, De Bruyne, Cunha. No tutaj wyszło na 0. Cunha wyszedł na... Znaczy Vardy, kupienie Vardy'ego wyszło na plus. No tutaj Palmer tym bardziej, bo Palmer pewnie że zagra w ostatniej kolejce, a De Bruyne nie, więc te transfery nie są najgorsze, tym bardziej właśnie. Znaczy są na plus, plus przyszłościowy zawodnik na tą ostatnią kolejkę. Mówiłem o kapitanie? Mówiłem o Palmerze C. Kogo tu dalej mamy z tych takich bardziej popularnych u nas? Kopciup, Bartosz. Szanse tak realnie na czwarte miejsce. O, podium będzie mega ciężko. No i tak naprawdę to jest piąte, czwarte miejsce tak realnie. Transferów 0, albo free hit użyty. No free hit spłacony, no i 69 punktów może nie wydaje się dużo. Natomiast Gaming Rank 193. Bardzo dobry wynik. Martinez się udał, Cucurella bardzo ładnie, Mykołenko. Na C może nie jest super, natomiast dał coś. Jeszcze Cody, Bradway, tutaj ławka bardzo <laughs> ładnie wygląda. Ta obrona mega wygląda. Natomiast <laughs> rozumiem wybór. Ale ta obrona ogólnie, jak cofnę, dość niebiesko tutaj. No i top 3 u nas, którzy jeszcze walczą o pierwsze miejsce moim zdaniem. Czyli tutaj Patryk, Jacek i Zbigniew. Tak realnie, no Patryk ma przewagę prawie 20 punktów, więc ma dość spore szanse na zwycięstwo. I tutaj Zbigniew od portowców ciężko, żeby walczył pierwsze miejsce, natomiast jest szansa. Sprawdziłem top 3, ani jeden z was widzę nie ma żadnego boosta już, więc walka po prostu, kto wybierze lepszego kapitana i jaki będzie miał zawodników. 3 minusowe punkty, pewnie się nie opłaca moim zdaniem, natomiast to nie ja jestem w pierwszej trójce, żeby <laughs> gadać takie rzeczy. Szybko sobie przelecimy portowcy, jeden transfer, Mateta out, Ward in, spłacił się, natomiast nie wiem, jak w tej ostatniej kolejce będzie. A i to na C, więc tutaj wyszło bardzo ładnie. Jacek, transfer, Isak out, Watkins in, więc wyszedł na plus. No i na C, więc jest po prostu ok.
No i Patryk tutaj 66 punktów. Transfer Marmoush out, Watkins in. Ledwo, ledwo się spłaciło. A nie, bo no to są, przepraszam, myślałem, że dał 10. Więc moim zdaniem transfer na minus, dlatego że Vardy, z tego co wiem, to chyba on już zakończy, po prostu nie będzie grał. A Marmoush ma szansę na zagranie, więc no może był inny plan, jakiś fajnie do ułożenia. No. Na pewno masz przewagę tych prawie 20 punktów, więc to fajnie wygląda. Natomiast jestem ciekaw tutaj top 3 walki. Na pewno live FPL sobie zobaczę, jakie transfery zrobiliście, kogo daliście na C. No bo tutaj nad wybór C może być bardzo ważny. No i tak to wygląda oczywiście bez pytania, no bo niech każdy swoją strategię trzyma na sam koniec. Kto będzie chciał, bardzo chętnie przeczytam w komentarzach, wszystko czytam. Jak daję serduszko, znaczy przeczytałem. Więc jeśli ktoś chce, może zachęcać, znaczy może podzielić się swoim przemyśleniami do tej ostatniej kolejki. A za dziś wielkie dzięki i do zobaczenia o podsumowania ostatniej kolejki. Bye.